pierwszego października, niedziela, rozpoczniemy analizę weekendową rynku walutowego, z tym, że dzisiaj rynek walutowy głównie oparty jest o dolara, aby mieć również jakiś taki obraz do, dodatkowy do, do, do tego, co może wydarzyć się na rynkach, jaki to może mieć wpływ na rynki giełdowe. Ale nie pominę dzisiaj też no, raczej nie za dobrych informacji również dla posiadaczy złota, jak i, jak i kwestię dotyczącą, dotyczącą miedzi, a może nawet jeszcze zdążymy o, zahaczyć o, o ropę, bo też to ciekawie wygląda. I będzie też jeden jeszcze element, na który też warto zwracać uwagę, dokonując analiz rynkowych i opierając swoje zagrania właśnie o analizę techniczną. Więc przystępujemy do dzieła i rozpoczynamy od indeksu dolarowego w kresce miesięcznej. Nie wszystko tu będzie w kresce miesięcznej, ale, ale tu akurat ten indeks w kresce miesięcznej warto pokazać. Jak widzimy po zejściu, który no, dla mnie nie był piątką, był typowym układem korekcyjnym po tym dużym wyskoku wartości dolara. Mieliśmy trójkę zakończoną czarnym pinbarem, ale ten czarny pinbar został przykryty białą świecą, a więc powstało objęcie hossy, które w tym, tym miesiącu zostało dynamicznie potwierdzone silną białą świecą wzrostową, co sugerowałoby w perspektywie miesięcznej dalsze umacnianie się dolara. Patrząc na wykres tygodniowy, widzimy, że na razie posuwamy się do góry i dochodzimy tutaj, doszliśmy do strefy, mm, takiej strefy oporu, właściwie no tutaj można by ją poszerzyć jako strefę, te dwie strefy dającą taką jedną tygodniową, ale to, co w tym momencie istotne, no mamy wybity y, ostatni potwierdzony szczyt, a więc tu coś, y, że tak powiem, zachodzi. No i pytanie teraz, nawet gdybyśmy mieli mieć tutaj w tym wzroście tylko korektę tego całego spadku, czyli, czyli bo nigdy nie wiemy, czy to, czy to było pełne, że tak powiem, pełen spadek już zakończony, bo, bo tutaj ta strefa, no jest strefa jakaś, ale tak bardziej przyciągająca jest ta, czy jednak nie, to docelowo myślę, że tutaj powinniśmy gdzieś podążać w kierunku zniesienia sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent czy, czy pięćdziesiąt procent, a więc jeszcze myślę potencjał wzrostowy jest. Zresztą nic nie wskazuje na to, aby ten potencjał wzrostowy miał się zakończyć i, i, i ten rynek wzrostowy miałby upaść. I patrząc teraz jeszcze na wykres, przepraszam, bo tu wszystko robię na jednym wykresie. Patrząc na wykres teraz dzienny, widzimy, że po pierwszym impulsie mamy, mamy korektę. Teraz moim zdaniem jesteśmy pierwsza, druga, jesteśmy w trzeciej, tu co najwyżej czwarta, więc powinniśmy mieć atak tutaj na tą strefę, czyli okolice siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt, a więc jeszcze dalszy wzrost. No a gdyby się udało go wybić, no to mamy nie tylko wybity ostatni potwierdzony szczyt, ale mamy ostatni potwierdzony szczyt, byśmy mieli wybity tej korekty, największej korekty w całym, całym tym ruchu spadkowym, a więc jak najbardziej wskazania na bardzo prawdopodobną możliwość zmiany tego całego trendu spadkowego. Oczywiście, no, dajmy sobie powiedzieć, no, nie można przekreślić, ale no wątpli-, wątpliwym bardziej jest raczej scenariusz, który ma, mielibyśmy tak pionowo się wspinać, wspinać do góry. Chociaż nawet gdyby to miała być tylko korekta tego spadku, to takie coś dopuszczałbym. Zatem tu widzimy, że no ten rynek może wzrosnąć. I tu od razu właśnie taka dygresja odnośnie tego, co, co, co zapowiedziałem na początku, że jeżeli dokonujemy, kierujemy się analizą techniczną, warto mieć spojrzenie na to jeszcze też pod względem danych, którym, którymi dysponujemy. Bo zobaczmy, zobaczmy jak wygląda ten wykres indeksu dolarowego. I teraz zobaczmy, jak tu wygląda na platformie. Mamy też tu wykres dzienny i zobaczmy, tu końcóweczka jest taka sama, tak? Ale spójrzmy tutaj na ten spadek. Zobaczmy te dwie czerwone świece spadkowe, a zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj mamy właściwie poziome. To są drobne różnice, ale ogólne. Czyli do czego to zmierza? Że no nie można się opierać tak totalnie na jakichś szczegółach do podejmowania. No trzeba, trzeba na to patrzeć przez perspektywę, tak jak powiedziałem, po pierwsze wielowymiarowości czasowej, jak i ogólnego trendu i, i, i tych, tych szczegółów należy, należy, że tak powiem, zwracać na nie uwagę, ale, ale no widzicie, że możemy dostać dane. No, wydaje się, że dane, które, które wgrywam tutaj do programu, są ok, a jednak jest ta różnica. Bardziej tu akurat przy indeksie dolarowym wierzę wykresowi platformy, ponieważ tu jest tak, no nazwijmy na bieżąco, tam są jednak te dane jak gdyby z całego dnia, no różnie to może być. Ale i tu widzimy, że jeśli chodzi o wykres indeksu dolarowego, to na ten moment może zrobię tu czterogodzinny, chociaż widać już tu na dziennym, ale na czterogodzinnym też zrobię, że po wybiciu tej strefy oporu mieliśmy zejście do poprzedniego szczytu w układzie jeden do jeden przedzielone trójkoma, więc indeks dolarowy powinien dalej tutaj dążyć do góry. No i tutaj teraz taka następna jakaś strefa, e, nazwijmy to, e, oporu, gdzieś mamy w tym miejscu. E, przechodząc już do tego naszego wykresu, no to widzimy, że tutaj jest ta strefa oporu te siedemdziesiąt osiem przecinek pięć i to, to właśnie pokazuje, że tu powinniśmy dojść, a więc dalsze umacnianie dolara. A co za tym idzie, bo to prze-, przerzucając to na rynek giełdowy, to jak gdyby taki do-, kolejny argument przemawiający za spadkami na rynkach akcyjnych. No a jeż-, jeżeli mówiłem o tym dolarze, no to pojedźmy szerzej, euro do dolara. Zobaczmy, w wykresie miesięcznym mamy teraz spadkową świecę. Tutaj po takim mieliśmy pi-, taki pin bar, e, chyba pin bar, może ja jednak przesunę troszeczkę Nie, tak? O, tak, po pinbarze biały korpus. Mieliśmy przed chwilą wykres, już nie pamiętam czego, gdzie na dole było. A, indeks dolarowy, no zgadza się. E, teraz tak, zasłona, przy, przy, znaczy objęcie i to objęcie silną świecą potwierdzone. Oczywiście jest strefa wsparcia, jest zatrzymanie. Ktoś powie, dobra, korekta, jedziemy do góry. Nie, tu w tym momencie trzeba spojrzeć wyraźnie. Mamy silną świecę prospadkową, co prawda biały korpus, ale wyraźny górny cień. Mamy utworzone objęcie i mamy je potwierdzone. To są argumenty, które przemawiają bardziej za spadkami, aniżeli za wzrostami. Teraz patrząc na wykres tygodniowy, no to widzimy wyraźnie, że ten cały ruch spadkowy wybił nam już ostatni potwierdzony szczyt i tu jest jakaś strefa, owszem, jest strefa, ale ona też już została naruszona, to minimum jest niższe. Mamy tutaj co prawda próbę obrony, ale to jest czarna świeca i ten cień jest nadal, nadal, że tak powiem, no ewentualnie równy temu korpusowi, a nie jest większy jakoś wyraźnie, to już nie wspomnę o podstawie dwu- czy trzykrotności tego korpusu, a więc tutaj na razie nie mamy żadnych też wskazań na to, aby móc myśleć, że ten ruch spadkowy, co najmniej ten ruch, bo uważam, że tylko i wyłącznie możemy, znaczy że, że tak powinniśmy rozpatrywać, że w tym ruchu spadkowym z racji na te właśnie świece miesięczne e, możemy rozpatrywać, że on się może kończyć. Nie, że cały spadek i teraz jedziemy na nowe szczyty, tylko że on się może kończyć. No i tutaj zwróćmy uwagę na ten element. Zobaczmy. Na wykresie miesięcznym będzie tu nam dobrze widać. Zobaczmy, mamy tutaj linię trendu, tak? Jesteśmy, czyli widzimy wyraźnie, no jesteśmy tutaj w trendzie spadkowym na, na, na euro do dolarze. Dolar robi nam tutaj dojście do zakresu overbalance. Co mamy tutaj? Nie mamy według mnie piątki, bo byśmy mieli trójkę najkrótszą, czyli mamy A, B pędząca i C, czyli tą, ten ruch od tej korekty dzieli trójka. Moim, moim zdaniem bardzo duże wskazanie na to, że mamy tutaj do czynienia z korektą pędzącą, a skoro tak, to należy w tym dłuższym okresie zakładać, że zejdziemy ponownie poniżej jeden i mało tego, będziemy atakowali tutaj poziom dołka. Teraz zobaczmy, gdzie mamy tutaj wsparcie i gdzie mamy, bo jesteśmy teraz tu też na wsparciu tego pierwszego swingu, tak? Bo pierwszy swing wzrostowy stanowi zawsze szczyt tego swingu, no stanowi wsparcie. Więc, ale próbę co najmniej tu ponownego ataku na te poziomy wydaje się bardzo, bardzo prawdopodobna. W układzie tygodniowym, tak jak mówiłem, jeszcze nie mamy zakończone, czyli tutaj na razie z tych formatów interwałowych wypływa dalsze umacnianie dolara wobec euro. No i teraz wykres dzienny, no na wykresie dziennym też tutaj na razie nie możemy się niczego większego dopatrzyć. Mamy wybicie strefy, tutaj retest na razie tej strefy, pin bar, co prawda biały korpus, ale wyraźnie górszy cień. Tu wszystko To jest brak potwierdzenia dla ewentualnego objęcia e, hossy na strefie wsparcia. W związku z tym no, jesteśmy w trendzie, więc należy się spodziewać jeszcze dalszego ruchu w dół, a jeżeli to wybijemy ten dołek, no to powinniśmy w tym momencie e, no, podążać w kierunku następnej strefy. Tutaj jedną strefę można by było gdzieś w tym rejonie e, wytworzyć, a druga, ta, ta moim zdaniem istotniejsza strefa to jest tutaj, a więc widzimy, że jest jeszcze, znaczy może nie, że jest miejsce, bo to miejsce jest, tylko że nie ma nic, co by mogło wskazywać na odwrócenie, a wręcz przeciwnie, są wskazania zarówno z miesięcznego, z tygodniowego, jak i nawet z dziennego na kontynuację trendu spadkowego, czyli umacnianie się dolara. Kolejnym do dolara może być funt do dolara. Zobaczmy, na funcie bardzo zbliżona sytuacja, jeśli chodzi o wykres miesięczny, czyli zejście tutaj w dół do podwójnego dołka, ale zobaczmy, jest naruszenie tego dołka z osiemdziesiątego piątego roku poprzedniego stulecia, bo to mamy tutaj akurat dobrą bazę. E, mamy tutaj teraz na szczycie pin bar, sytuacja taka sama, tworzące objęcie, potwierdzenie, silne potwierdzenie. No jest tu strefa, jest jakaś próba, ale moim zdaniem to nie wskazuje na nic i tutaj należy się spodziewać, że w tej perspektywie miesięcznej dalej będziemy spadać i atakować ponownie ten dołek. Czy go wybijemy? Nie wiem, bo musimy zobaczyć na to. Wykres od tysiąc dziewięćsetnego roku. No to jest ten, to jest taki dość istotny dołek, tak, który tutaj znowu zatrzymał. No jeżeli wybijemy, no to parytet jeden do jeden zniknie nam, co, czego nie miało miejsca nigdy. E, więc tak to wygląda, jeśli chodzi o wykres miesięczny. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy, to sytuacja jest podobna. No idziemy, tutaj mamy ewentualnie ruch w ramach korekty pędzącej, idziemy cały czas w dół, wybiliśmy ostatni potwierdzony szczyt, więc podążamy co najmniej w kierunku tutaj jeden osiemnaście. Myślę, że to jest do, jak najbardziej do osiągnięcia w kwestii kilku tygodni najbliższych. No i teraz patrząc na wykres dzienny, no to możemy mówić, że mamy falę pierwszą, mamy falę drugą pędzącą z trójką po środku, znaczy się z trójką wyraźną tutaj, czyli pędząca, jesteśmy w fali trzeciej. Nie mamy dojścia jeszcze do górnego ograniczenia, ale zwróćmy uwagę na jeden fakt, że tutaj patrząc mamy znowu coś, co może być sugerować nam korektę pędzącą i jesteśmy w fali trzeciej w trzeciej, czyli, czyli, czyli tutaj jest czwarta, więc ta fala od tego miejsca jeszcze ma prawo być, podążać ku dołowi, a w całej perspektywie jak najbardziej możemy zmierzać tutaj, powinniśmy zmierzać gdzieś w te rejony jeden osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć. Najbardziej prawdopodobnym wydaje się dalsze umacnianie dolara wobec funta, a więc wobec euro, wobec funta indeks dolarowy I jeszcze na koniec złotówka, tutaj objęcie bessy, objęcie hossy na strefie, na silnej strefie oporu, na tym co mówię, pierwszy swing stanowi bardzo silną strefę wsparcia, przepraszam, jest y, objęcie, które zostaje potwierdzone, jest wybity ostatni potwierdzony szczyt, a więc tu mamy, a w dół mamy korektę, więc powinniśmy iść na nowy szczyt, a jedyne co przychodzi mi do głowy, to może tu być układ też jakiejś trójki przed większym większą układem korekcyjnym spadkowym, który powinien na, nas zaprowadzić no co najmniej na te cztery siedem, cztery siedemdziesiąt pięć. Jak widzimy również odbicie od linii trendu, więc tutaj wszystko wskazuje, że dalej jest szansa na to, aby dolar umocnił się do złotego i to do takich rozmiarów nawet przewyższających te ostatnie, czyli znowu powyżej pięciu złotych. No to nie jest dobra perspektywa może, ale, ale to też wskazuje, jak naprawdę możemy to odnosić do rynków akcji. Teraz kolejnym elementem to jest złoto. Mówiłem o złocie, że no nie mam dobrych wiadomości. Dzisiaj chcę to przedstawić na bardziej może interesującej nas sprawie, a więc jak się ma złoto, ale w wyrażeniu w złotówkach. W złotówkach. Zobaczmy. Jeżeli spojrzymy na sam ostatni ruch od tej największej korekty, no to mamy tutaj moim zdaniem układ jakiś pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta, pełna piątka, w związku z tym pora na korektę tego. Jeżeli pora na korektę tego, to już z tego tytułu można mocno zakładać, że co najmniej te trzydzieści osiem przecinek dwa procent pokrycie się również z ewentualną wielkością tą korekty, a więc tutaj można oczekiwać co najmniej zejścia w dół do tych poziomów. Teraz zobaczmy, ten miesiąc ostatni zakończył się pinbarem. Znowu powiem, jest biały korpus, on trochę jak gdyby osłabia wymowę, ale ten cień robi swoje, więc tutaj mieliśmy przed chwilą masę przykładów, gdzie po takich pinbarach przychodziła czarna świeca i potem następna potwierdzająca. Więc tu należy uznawać, że to jest jak gdyby przygotowanie się po korekcie do następnych spadków. Patrząc teraz na wykres tygodniowy, widzimy zejście do strefy oporu. Jeżeli zeszliśmy do, do strefy wsparcia wynikającej z poprzedniego szczytu, jeżeli, jeżeli doszliśmy do strefy wsparcia z poprzedniego szczytu, to ruch powinien mieć miejsce zgodnie z zasadą poruszania się trendu, otwiera się droga na nowe szczyty, ale tych nowych szczytów nie mamy, a ruch, który został wykonany do góry, jest wykonany typową trójką, czyli A co najmniej, B, no i teraz wchodzimy w C i ktoś powie teraz, no dobra, to zrobiliśmy C i ja się zgodzę, że mogłoby być tu C, bo jest niżej dołek, mogłoby to się zakończyć. Owszem, tylko że po tej piątce na układzie tygodniowym mamy A, B, C z dojściem do strefy na koronę, idealne dojście do strefy na koronę. Tutaj formacja harami z pinbarem jeszcze czarnym i potwierdzona silną świecą spadkową. Moim zdaniem jednoznaczne wskazanie na to, że największe prawdopodobieństwo jest tutaj dalszego zejścia do siedmiu tysięcy złotych, a więc inwestycja w złoto w tym momencie raczej nie wydaje się być jakąś e, ciekawą, natomiast no, posiadacze złota no, muszą się liczyć z tym, że wartość ich e, złotych e, skrzyń będzie, będzie w tej chwili malała. I na koniec jeszcze chciałem, mówił, wspominałem o ewentualnie, skoro już tyle dzisiaj tutaj mam otwartych tych platform, to również jeśli chodzi o ropę. Ropa, jak widzimy po tym takim ruchu, który jest typową piątką, no wykonała tutaj nam jakiś do tej pory spadek i teraz od y, miesięcy czterech jesteśmy we wzroście, tak? Ten wzrost oczywiście nie jest jakimś super wielkim, bo tu widzimy, znaczy super wielkim w tym sensie, że po tym spadku mamy tutaj ten szczyt ostatni potwierdzony, tu jeszcze go nie wybiliśmy. Widzimy, że zbliżamy się do overbalansu, więc może przejdźmy na wykres tygodniowy. No i tutaj już mamy też A, B i na razie nic jako takie C. Dojście tutaj do ewentualnie, zobaczmy jak tutaj jest, jak tu działa, silna strefa oporu, zakres overbalance, więc wyglądałoby, że ropa jeszcze ma trochę perspektywę do wzrostu, ale że wszystko to może mieć miejsce w ramach po tej piątce wzrostowej, w ramach korekty, czyli A, B jako pędząca jeden do jeden i C, które sprowadzi nas co najmniej tutaj na sześćdziesiąt parę złotych, a więc za chwilę może się okazać, że będzie ciekawa e, sytuacja do zajmowania krótkich pozycji. No i tutaj jak widzimy, no mamy też jakiś impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, korekta. I jeszcze jedno tutaj wyjście, no, no szykuje nam się, chyba że rynek już tutaj zawróci, nie będzie pełnego overbalansu, no to w tym momencie będziemy mieli zagwozdkę, bo należałoby znowu zobaczyć, jak się zachowa rynek mniej więcej na poziomie, gdyby, gdyby miał spadać dalej, o, no to odłóżmy sobie tutaj pogłębienie delikatne i dopiero może wtedy do góry, nie wiem jak to będzie, ale w tym średnim i długim terminie szykuje się powoli, powoli, że, że no dojdzie jakaś ciekawa okazja na S. W tej chwili oczywiście na razie S no nie ma, nie ma podstaw, ale widzimy, że ta ropa no z tej dużej perspektywy zwłaszcza no może mieć, że ten ruch, który w tej chwili prowadzi nas do góry, że niby drożeje. Trzeba sobie wziąć poprawkę, że jednak spadek był ze stu dwudziestu paru, a my dochodzimy, doszliśmy do dziewięćdziesięciu, więc nie mamy nawet połowy odreagowania na to. E, e, przepraszam, nawet wyżej, bo oczywiście tutaj jest wyżej na sto trzydzieści parę, więc nie mamy połowy, jedną trzecią może, więc to wydaje się, że ropa rośnie, wszędzie już czytać, że w ogóle no, tragedia, a, a to w stosunku do tego, co było, no to jest mały pikuś, tak? E, więc tak to wygląda. No i na koniec jeszcze obiecywałem e, miedź. Zobaczmy, tutaj Również po takim ruchu, dość wyraźnym ruchu na wzrosty, no mieliśmy spadek pierwszy, teraz tu taką jakby wyraźną trójkę, to jest wykres miesięczny. W tym wykresie miesięcznym mamy, nie mamy jeszcze potwierdzenia dla formacji tutaj takiej no, a la Harami, bo trudno mówić o formacji, ale widzimy, że inside bar i tutaj jeszcze nie ma wybicia tych minimów, więc no, nadzieja malutka jest. Natomiast jeżeli teraz spojrzymy na wykres tygodniowy, no to widzimy, że po tym spadku tutaj mieliśmy trójkę do góry, teraz trójka tutaj na dół, zatrzymanie na strefie, a więc z tego tytułu powinniśmy iść do góry. Natomiast nie mamy tu impulsu, rynek się zatrzymał znowu na niższym poziomie i znowu wykonał trójkę. Teraz znowu możemy iść, więc możemy mieć tutaj całą jakąś taką konsolidację, ale przejdźmy teraz na wykres dzienny, na którym będzie to najlepiej widać, że po tym spadku mamy tutaj A, B, C. Teraz tu mamy zejście również trójkowe, tu mamy podejście do góry z pinbarem zakończonym, no i wybicie linii szyi. Teraz to wybicie jest, ktoś powie, zanegowane. No i być może tak jest, ale zobaczmy, wyjście jest tylko trochę, znaczy trochę, no ale nad linię szyi jak najbardziej, ale w zakresie overbalansu i mamy piątek silnego pinbara. No overbalance pin bar, no to należałoby zakładać, że spadniemy, a jeżeli spadniemy, to wybijemy ten dołek, a jeżeli wybijemy ten dołek, to powinniśmy wybijać i podążać tu. I nawet jeżeli uznamy, że nie mamy tutaj żadnej głowy z ramionami, aczkolwiek takie pewne znamiona, tu nie chodzi o to, że musi być idealna formacja, ale jak to się rynek zachowuje? No zachowuje się tak, jak na wyformacji ramion, to teraz wybicie tutaj tej strefy, no to będzie spowodowało utworzenie dużej głowy z ramionami, której zasięg, lepiej widoczny na tym, jest dużo, dużo niżej. A więc jak widzimy, złoto, ropa, może ropa jeszcze nie już, ale jakieś pewne symptomy są. Miedź, to są wszystko elementy, które wskazują na spadki. No, czyli coś tam w tych gospodarkach nie za dobrze, a to się w pewien sposób też również może przenosić na rynek giełdowy. I na dzisiaj to by było tyle. Myślę, że e, powinni być większość co najmniej usatysfakcjonowana. E, Ja będę wdzięczny za <laughs> lajki. Do usłyszenia za tydzień.